Le moment que je suis pas ton père et de te laisser faire. Tout le monde me dit que c'est perdu d'avance, que tu veux faire la fête. Well, alors on party like in
Halo, halo! Halo! <laughs> Dzień dobry. Siema, siema wszystkim. Siemaneczko. Dawno mnie tu nie było. Już pewnie mnie nie pamiętacie, ale żyję. Halo, halo, dobrze mnie słychać? Mam nadzieję, że tak. Dobra, tu trochę przyciszymy, wyjdziemy sobie na telefonie na live'a, żeby widać. Halo? O, dobra, teraz będzie lepiej słyszeć. Siema, siema, siemano. Mamy rano. Dobra, dobra. Czekajcie, tylko tu muszę sobie pogarniać, jak mnie dawno na tym save'ie nie było. Jak ja dawno na komputerze nie grałem. <laughs> Kiedy jakiś odcinek? Ciężko mi powiedzieć. Czy ja to miałem pogłoszone? Nie. Dzięki Bogu. Ale kiedy live przedłużany? Ten jest przedłużany na przykład. Masz minuta, złotówka się równa. Ale normalne liczby poproszę dzisiaj. Dobrze żyjesz? Ty, no nie wiem, no niektórzy może nie chcieli. Ale stwierdziłem, że odpalę live'a, bo tu strasznie dużo roboty jest. Czekajcie. Dobrze mnie słychać, chociaż weź ktoś napisz. Siemaneczko, siemaneczko. Nie oceniam na live'ie żadnych odcinków. Nie ma czasu. Pozdrawiam, pozdrawiam. Halo, dobrze mnie słychać? Tylko mi napiszcie. Czy dobrze mnie słychać? No to bardzo, bardzo dobrze. Muszę pozbierać dzisiaj kostki, pogarniać save'a. Jak chcę wrócić do nagrywania, to muszę mieć na czym, nie? Bonjour! Dobrze słychać? To git. Siema, Adrian. Co tam u ciebie? Ło. I cyk, wyłączone chudy. To coś lekko FPS-y spadają. Dobrze ci, ej, pozdrowisz i tak słuchajcie, 1 000 456 Games, pozdrawiam, ale dłuższego niku to się kurwa nie dało. <laughs> Dobra, kurw. Widzicie, dawno nie grałem. Piłeś nie jedź. <laughs> Nie no, żartuję. No fuck. Dzisiaj na spokojnie. Tak myślę, że sobie pogarniam save'a. Chyba zdałem z fizy rozszerzonej, <laughs> gratulacje. Ja chyba ze wszystkiego zdałem, tylko chciałbym niektóre ocenki poprawić. Proszę niedaleko rękę, proszę jak oni policji dalej jeździ do nich. A mieszkam niedaleko, ale nie aż tak niedaleko. Nie wiem, kilkanaście, kilkadziesiąt kilometrów mam do nich. Siema, masz Ursusa Szoko? O, ja pierdolę, wcześniej były 3P drivera, teraz Ursus Szoko. Dobrze, dobrze. Kurwa, gdzie ty był, jak cię nie było? Nie wiem, tak szczerze. Dobra, odczepimy prasę.
Gdzie ja byłem? Majówka, potem jakieś sianie, zboża, później jakieś łoborniki, szmery, bajery i w ogóle. Też trzeba było na majóweczkę odpocząć, wychillować bombę. No. Tak w skrócie. Czy ja tu nie mam manualnego czepiania? No oczywiście, że nie. Dobra, jedziemy po rozgnojnik. Gdzie jest rozgnojnik? Tomek Uruński, siema. Dobra. Jedziemy po rozgnojnik. A tak szczerze to po prostu mi się trochę też nie chciało, bo jak sobie wyjeżdżałem gdzieś na rowerki, później wracałem, to już było późno i mi się nie chciało nagrywać. To ty żeś jeszcze tego motoru nie kupił? Jaki motor? Ja <laughs> kasę na motor... Nie mam kasy, to nie kupiłem, nie? W sumie wrzuciłem sobie taki cel, bo jakiegoś fajnie było mieć skutera. Ale zobaczymy, co tam się ogarnie. Boże, jestem przyzwyczajony do manualnego, nie? Ej, masz Minecrafta? Tak, mam. Nawet grałem wcześniej. Mieliśmy nawet swój serwer wykupiony. Przejadę? Pewnie, że nie. No kto to temu takie kolizje porobił? Wy jesteś ta pijana? Załóż do osłony naprzód, co nam wyszła. O, widziałem to, ale nie wiem czemu mi się zdaje, że to ma troszkę bogatą skalę. No ale to może moja ocena, serio. Super strange. Jestem super silny. W ogóle jak tam się czujecie, że do szkoły wracacie? W sensie ja też wracam, ale dopiero za tydzień. Profit bycia na samym końcu listy. <laughs> Nagra kiedyś Minecrafta? Nie, Minecraft się nie przyjmie. Raczej. Czekajcie, bo ja najpierw pojedziemy słomę pozbierać troszkę. Jak wrócimy? No... Adrian, nie pamiętam, co mówiłem. W sensie co, bo nie pamiętam. Też za tydzień wracasz? No to elegancko. <sighs> A jak wrócimy, to źle. No, wiecie, no ja też bym nie chciał wracać, już bym chciał w tym roku posiedzieć. Niby źle, ale z drugiej strony to nice. Ogólnie to nie wiem, co chciałem powiedzieć, ale no. Nie chcę z jednej strony wracać, ale z drugiej zawsze to tam spoko sobie do szkółki pochodzić. Masz na mes, co pisałeś. Ale co pisałem? Kurwa, Messenger mnie nie działa. Czekaj. Tej, laj, laj, laj.
O. Nic mi nie... Weź, wyślij mi screen, o co ci chodzi, bo ja dużo piszę i dużo mówię. Ja nie wracam, zostaję w domu, całą klasę pójdzie, a ja nie. No, potem będziesz... Nie no, w sumie przez miesiąc, nie... Jak chodziłeś do szkoły, no to przez miesiąc raczej cię nie uwalą. Też będę kombinował tak, żeby chodzić mało, ale coś tam na pewno trzeba będzie. Swoją twarz, co? A po co wam moja twarz? Po co wam twarz? <laughs> Ogólnie to jak masz subować mój kanał albo coś, to od razu automatycznie ukrywa, więc... Aj. Przykre. Kurwa. What? Like shadow. Kiedy film? Jak się nagra, to będzie, tak? Nie wiem, tak szczerze. Kiedyś na pewno. Tak już codziennie się zabieram do tego, żeby nagrać i codziennie mi nie wychodzi. Ale w końcu chyba trzeba będzie. Co jest? Co tak mało ludzi? Wszyscy mnie odsubowali, czy co? Albo YouTube mnie nie lubi. Chociaż w sumie jest to możliwe i to, i to. Jeszcze, nie wiem, z 3 tygodnie nagrywałem, to całkiem już mnie nie lubi. <laughs> Jutro film i koniec. Nie wiem, nie, jutro raczej nie, bo dzisiaj mi się nie chce nagrywać, a nie mam żadnego zapasu ani nic. Więc lepa. Dobra, trzeba będzie pozbierać. Trochę sobie pozbieramy, trochę zostawię na odcinek. Może ze zbierania sobie belek zrobię odcinek, to coś tam się nagra. Dobra. O, to tylko co jest, bo ja nie dostałem od razu powiadomienia. A może właśnie dlatego, że powiadomienia nie przychodzą. Ale ja cię lubię. <laughs> To dobrze, dobrze. Dobra, czy są tu pasy? Nie ma chyba. No co jest YouTubie w dupę? Dobra, nieważne. Nie wiem, co ten YouTube sobie reprezentuje, przenoszę się na Twitcha. Dobra. Ogólnie najgorsze jest to, że na początku, znaczy najgorszy, najlepszy w sumie. Nauczyciele tak grozili, że zeszyty i w ogóle, a teraz już nauczyciele, nie no, my was tak nie będziemy katować. <laughs> Co jest? Halo, halo. A? Kurwa mać.
O, mi się spać chce. <laughs> Trochę sobie posiedzę i będę... Ten kanał jest twoim ulubionym? No to fajnie. Dobra. No ty małpo. Nie wiem właśnie czemu 11 osób tylko. Przewalone. Nudny jestem człowiek. Po prostu i dlatego. Fuck! O. Dobra, jedziemy to zawieźć. Czemu nie ma żadnych filmów? Będą! Po prostu musiałem trochę odpocząć. Od YouTube'a, od internetu, od wszystkiego. Wychodzenie z znajomymi w ogóle, a nie. Ja mam poniedziałek sprawdzian, z angielskiego we wtorek sprzeda, w środę matma. Boż! Więcej to się nie dało tych sprawdzianów. Ma to zaczep z tyłu? Nie. Kurwa. Mi się też nie chce. W sensie ja mam coś takiego, że nawet mi się grać nie chciało, co nie? Ale chyba trzeba będzie, bo umrze ten kanał i co? Dobra, lecim tu. No chyba nie. O, ja mam cały tydzień sprawdziany. Serio? Mi tam nauczyciele tak już, że... Znaczy jak na zdalnych też jeszcze teraz będę miał, nie? Ale nauczyciele powiedzieli, że nam trochę odpuszczą po powrocie. A. Do grzecha się przejdziemy. Ja od razu chyba pierwsze co zrobię, to pójdę do grzecha. Dawno nie byłem. Czekajcie, gdzie by to kłaść? Tu z tyłu muszę. Albo nie, będę to na skół woził, bo i tak za dużo mam. A dobra, strych jest w drugą stronę. Zajebiście. Że nie w tą stronę. To ty masz fajnie. Do której klasy chodzisz? Drugiej technikum. Więc jeszcze 3 lata i koniec. To seria jeszcze żyje? Na razie to żadna seria nie żyje, ale będzie wznowiona. Mam save'a, mam mody, więc będzie wznowiona, bo zazwyczaj kończę serię dlatego, że albo gdzieś save mi zaginie, albo gdzieś mody mi zaginą i no, albo mi się po prostu nie chce grać na tym save'ie. Ale tutaj akurat mam potencjał, więc coś tam się wykombinuje. To ty masz 16 lat, za niedługo 17. No.
Mam dużo pieniędzy, na sępach 100 tysięcy. Bez jarania zioła nie wytrzymam 2 miesięcy. Mam.
Buddev. 2 złote. Na tacę.
Na tacę? Dziękuję. Adrian, dziękuję, dziękuję. Kłaniam się nisko po same kolana. <laughs> Ale ten, co chciałem powiedzieć? Zgubiłem wątek, kurwa. Gdzie tu się sprzedawało belki? Znaczy kostki?
A. No ja mam 16 lat, a w lipcu będę miał 17, więc w lipcu już będę starszy. <laughs> Jeszcze rok i prawko, Boże, jak ja się nie mogę prawka doczekać. Jak ja bym miał prawko w tym roku, to to by były najlepsze wakacje. Coś czuję, że i tak będą najlepsze, dlatego że coraz częściej się wychodzi i w ogóle coraz ciekawiej się robi. A tak w ogóle kiedy zagrasz z widzami? Nie wiem, czy w ogóle coś takiego będzie. Może kiedyś. Musiałyby być live'y takie bardziej żywe, bo jak jest po kilka osób, to się nie opłaca. Ale tak trochę zauważyłem, że farming zaczyna umierać. Ale ten mały samochodzik jest warty 20 tysięcy, więc wiesz, pojeżdżenie sobie 2 lata małym samochodzikiem, to ja podziękuję, tak? Że wolę poczekać te 2 lata, już w moim wypadku to nawet rok, i iść na normalny samochód i mieć spokój, niż jeździć tym piździkiem. Dodatnie jaka mapa? To są zagrody. To są zagrody. <laughs> Żyjmy tą znajomość to lecie. Ale ogólnie no, coraz cieplej, więc zajebiście. Muszę z Reala film zmontować, mam mało materiału strasznie, bo w sumie tak przypadkowo wyszło, że nagrywałem. I mam tam dosłownie, nie wiem, z 30 minut, 20 takiego surowego materiału, więc będzie ciężko. Ale może coś się zmontuje. Ogólnie to zacznij może też nagrywać ETS-a. Nie, coś się, że ETS by się nie przyjął, w sensie... Ja to najbardziej czekam na 22, nie? No, na farminga, bo jak wyjdzie nowy farming, to mój kanał ożyje. I będzie zajebiście, bo ja od razu będę mody robił. I to tak od razu ekspresem. Jeszcze farming mi do domu nie przyjdzie, już będę miał wszystkie mody przekonwertowane. <laughs> Nie no. Bez kapy, ale będę się starał być w 22 przodownikiem pracy, przynajmniej na początku, ze względem YouTube'a oraz ze względem modów. Będę chciał oczywiście te swoje mody, nie? Typu rozrzutnik i w ogóle pokonwertować, nie? Myślę, że tam trochę podrutuję modele. Znaczy rozrzutnik akurat się nadaje, bo rozrzutnik w miarę jest zrobiony. Tam agregat myślę przerobię. Co jeszcze? Gruber. Jakieś tam swoje te kultywatory, nie kultywatory i w ogóle. Dlatego, żeby wiecie, no.
Po prostu, żeby być troszkę do przodu z tym. Farming nowy ma wyjść pod koniec tego roku, więc jeszcze dużo czasu. Ale się nie obejrzymy i to minie. Szczególnie, że wakacje myślę, że dość szybko w tym roku pójdą. Ogólnie też nie wiem na przykład gdzie jest te 6-7 miesięcy, gdzie my siedzieliśmy w domu, co nie? Bo ja nie wiem, mi to tak szybko minęło, że jakby to było wczoraj. Nie, pod wpływem bitu one. Na początku ludzie wiadro będą chcieli mieć za wszelką cenę, więc możesz to próbować. Znaczy wiadro, nie wiadro. Znaczy ja będę konwertował, wiecie. Będę konwertował na początku różne mody, nie? Tylko że nie będę ich wydawał. Po prostu będę miał priwiat użytku, nie? Żeby sobie móc serię porobić. A później się ogarnie. A później się ogarnie. Już pod ModHuba. No zresztą zobaczymy, no może nie będę żył. O kurw. Może już w tym 2022 to ja martwy będę czy coś. Zobaczymy, nie? Więc nie ma co tak spekulować. Ale jeżeli jeszcze będę tam gdzieś działał w farmingu, nie będę do roboty chodził czy coś, no to raczej będę tam się starał na ModHuba wydawać i w ogóle. Co lubisz jeść, kebaba i pizzę? Każdy chyba lubi kepsa i pizzę. Ale ja jestem team pizza chyba ostatnimi czasami. Jakoś wolę pizzę. Tum, tum. A fajne ma ten co właśnie teraz leci. Fajne ma nuty, w sensie takie niby głupie, ale bujające. Kurwa. Słabo z tymi ludźmi. 16 osób to tyle po nocach czasami było. Więc naprawdę lipa. ASMR co robisz? Kostki wożę na sprzedaż, bo muszę pozbierać. I ogarniam save'a tak w sumie. Nie wiem, nie wiem. Chyba muszę zacząć wcześniej nagrywać, bo tak YouTube mnie nie lubi. <laughs> Bartuś, kogo moje oczy widzą? Znaczy w sumie mnie to nie widzą, nie? <laughs> Dobra. Troszkę sobie pojeżdżę i jak się osób nie zwiększy, to będę kończył, bo to nie ma sensu robić. Za mało. Kurwa dziadu, gdzie idziesz? Pa, pa, pa. No jakieś <gasps> nienormalne.
O Boż. Chociaż w sumie dzisiaj ciepło, to tam każdy ma w dupie i sobie łazi. Kup tego Fiata Uno? Jakiego Fiata? No to musisz poustawiać. Ja mam takie pod siebie shaderki i FT. I oświetlenie jest git. Dobra. Ogólnie ostatnio się zastanawiałem, czy znowu w nowej serii nie zrobić coś jak po sąsiedzku. Bo fajna mapa wyszła i w ogóle. W takim mega polskim też bym klimacie chciał zrobić. Tylko troszkę większe maszyny jak tutaj, co nie? Może powtórka z rozrywki, siedzimy do rana? Myślę, że za mało dzisiaj osób jest, żeby coś takiego zrobić, żeby siedzieć do rana. <clears throat> Wczoraj moja rodzinka zamówiła 20. O Jezu, ty to zrób serię z innej gry też. Mnie się z innej gry nie przyjmie właśnie. To jest taka słabość kanałów farmingowych, że one będą miały wyświetlenia tylko z farminga. To lipa z tym właśnie. Ładne i wszystkie miały fajne, to jest tak, to tak. To też fajna nuta. <laughs> Do jakiej szkoły chodzisz? Do technikum informatycznego. Znaczy, no w sensie mój profil jest informatyczny. No ale głos. Że ciut. O, ja kończyć chciałem, a tu ludzie przyłażą. Nie, to jeszcze tak. Do 21 posiedzę i jak nie będzie tak przynajmniej z 30 osób, to ja nie siedzę. Bo to nie ma sensu. Weź sobie lapkę, żeby ludzie gier i sobie zacznę nagrywać. Jak ogarniesz nagrywanie, w sensie nie nagrywanie, tylko granie w farminga, to robimy serię. Z farminga. <laughs> Nazwiemy ją Sąsiady Złodzieje. <laughs> Nie gram z kimś, kogo nie znam. W sensie Gudefa znam, tak? Adrianka. <laughs> Dasz promo? Nie. Dinozauro końcu. Sexy.
O, mi się spać chce. Czemu jakie live odpalać mi się spać chce? Co jest? Wypleśno i gadać głupoty. Dobra. O, tutaj. Kiedy jakiegoś moda wydasz? Ej, masz drzwi i wyjdź. Pa. Będzie to będzie, po chuj drążyć temat. Ja do tego A ostatnio się ostrzygłem. Ha. I co, już nie jestem kudłaty. Ej, wbijesz na mój kanał, co właśnie... Nie, nie wbijam na kanały, ani nie promuję, ani nie subskrybuję na live'ach. Ludzie, nie mam czasu. Można razem zagrać? Nie. O. Lato bez lipy. Tu powinna być cenzura, bo to dzieci słuchają. I misia. Turu, tu, tu, tu. Jest grana. Dobra, lecim. Bestia. Papa, truja i wsteczny i wypruło skrzynię. <laughs> Dobra. O. Tamto to było zero calorie cookie. Chewing gum. Gra. Dobra. Napisałem go i się nie, no przepraszam. Zajebiście. Małości fizycznej i psychicznej. Kurwa, co jest z tymi wyświetleniami? No to boli. Nie, ja się tak z YouTube'em nie bawię. <laughs> Kazachstan będę w bursie w pokoju. Co? Adrian robi imprezy. Robimy imprezy. U ciebie w pokoju. Ja bym poszedł do bursy, ale starzy mnie nie puszczą. Za bardzo za patusa mnie mają. Smutne. Właściwie nie wiem, co ten YouTube podpierdziela. Dobra. Ja to kończę, bo to 13 osób. Co to ma być? Dobra. Nara. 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 Siema. Pa. Elo. Do widzenia. Pa. Żegnam. Nara. Siema. Elo. Nara. Pa. Żegnam. Para. Rara. Nie no, siema. Elo.